Nasza kampania Zobacz, czym oddychasz, zmień to miała już piątą edycję, piąty sezon grzewczy jeździliśmy po Polsce. Właśnie ją zakończyliśmy pod koniec marca. Co do efektów, w sumie w ciągu tych pięciu lat byliśmy ponad stu pięćdziesięciu różnych miejscowościach i ta nasza kampania jest kampanią taką u podstaw, to znaczy my jeździmy często do małych miejscowości, często do wiosek. No, przykładowo w ostatniej kampanii najbardziej czarne płuca odnotowaliśmy w, we wsi na Kujawach Osięciny. We wsi Osięciny mieszka trzy tysiące osób. I teraz pytanie o wpływ tej kampanii. No, wpłynęliśmy bez wątpienia na poglądy czy na stanowisko mieszkańców małej kujawskiej wsi i w sensie takim szerokim, ogólnopolskim, jeżeli byśmy patrzyli na to, jak ta kampania wpływa na świadomość Polaków, to głównie wpływa poprzez media, nie poprzez to, że my zmieniamy świadomość wsi Osięciny na przykład na Kujawach, bo to jest bardzo ważne dla tej wsi, ale, ale głównie wpływamy na, na Polskę, na świadomość, pokazując tę kampanię w mediach społecznościowych czy, czy w mediach tradycyjnych i tam rzeczywiście monitorując te nasze kampanie widzimy, że dotarcie do widzów mamy potężne, bo ja zajmuję się monitorowaniem mediów i nasza kolejna kampania, poprzednia i tegoroczna, to już jest dotarcie do ponad dwudziestu milionów niezależnych użytkowników, czyli można powiedzieć, że właściwie każdy dorosły Polak statystyczny dowiedział się o naszej kampanii, dowiedział się o tym, co robimy i to jest ten no, chyba największy, szeroki wpływ naszej kampanii Zobacz, czym oddychasz.